Siemaneczko, witajcie bardzo serdecznie i dzisiaj mam niewiarygodną informację jako prawdziwy Mesjasz, Mesjasz informacji i zbawiciel tego też przeklętego świata. Ogłaszam wam wszem i wobec, że Dragon Ball Super Super Hero pojawi się w polskich kinach.
Poland. Poland.
I to już dziewiętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W końcu ktoś zmądrzał, w końcu ktoś przejrzał na oczy i stwierdził, że cholera jasna, trzeba w końcu Dragon Ballowy film wydać w polskich kinach, bo jakby nie patrzeć, jest to ogromna marka, teraz w przeszłości również, więc w końcu ktoś to ogarnął. I jak tutaj czytamy na stronie Gry Online, to dystrybutor U I P, zaraz sobie zobaczymy, co to są za cwaniaczki. E, da, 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 powiązane, da, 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 okej, mm, dobra, mniejsza z tym. Za pośrednictwem portalu Tylko Hity ogłosił, że premiera Dragon Ball Super Super Hero w naszym kraju nastąpi dziewiętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli zaledwie dwa miesiące po debiucie w Japonii. Na ten moment nie wiadomo, czy film będzie wyświetlany z napisami, czy planowany jest dubbing. To jest ciekawe, aczkolwiek chyba na dubbing jest za późno, chyba że już wcześniej o tym wiedzieli, że będą coś planować. Co ciekawe, na takich informacjach stricte toejowych i tak dalej nie było mowy o Polsce, chyba że to jakaś decyzja na ostatnią chwilę. Więc jeśli to jest decyzja na ostatnią chwilę, to na dubbing nie ma za dużo czasu, ale chociaż niecały miesiąc. Hmm. Zobaczymy. W każdym bądź razie wiem, że w Ameryce będzie zarówno dubbing angielski, jak i japoński dubbing z angielskimi napisami, więc być może u nas też takie coś będzie. Ja się osobiście jaram i osobiście dziewiętnastego sierpnia wybieram się do kina, kupuję bilet, oglądam i mam nadzieję, że wy też, bo jeśli zobaczmy, że faktycznie ludzie na to idą do kina, to być może w przyszłości kolejne filmy Dragon Balla pojawią się w kinach, być może również pojawią się inne filmy anime również w naszych polskich kinach, także jest co świętować. Ja się nie mogę doczekać, także dajcie znać w komentarzach, czy wybieracie się na ten film do kina, czy też wystarczy wam to, że zobaczyliście wersję nagrywaną ziemniorem, a jeżeli się wybieracie, to napiszcie w komentarzu, z jakiego jesteście miasta, być może któryś z innych widzów również jest z tego samego miasta i wtedy wyjdzie taka fajna kooperacja, integracja i to jest bardzo fajne. Także to tyle w tym filmie i widzimy się w następnych filmach. Pa, pa.
ジゲムジゲム五行のすり切れ書いてる水魚の水魚松雲来松クーネルところに住むところ。レブラン工事のベラ工事パイプパイプパイポのシューリンガン。バキューン。シューリンガンのグーリンダイグーリンダイのポンポコピーのポンポコナの超キューの超すげ。ちょいと時間いただきます。